A. Także to jest ten dom. Puk, puk. Halo? Nie gadajcie mi, że nie ma go w domu. Halo? Przepraszam. Panie? Dzień dobry.
Panie! Co ty, jak ty tu weszłeś? Chłopie!
Spokojnie, ja, pa ja panu to odkupię.
Czy ty mądry?
Ja panu to odkupię.
Myślisz, że ci...
Ja panu to odkupię.
Ech, miejmy nadzieję, że tak zrobisz, bo jak tego nie zrobisz, to ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co ci zrobię.
Dobrze, ja panu to odkupię.
Bo ja dosłownie ci mam...
Przygotował... Yy, yy, przygotował pan to, co chciałem?
No zobacz pan. Tak, całą trochę przygotowałem. Trochę niestety zostało w piwnicy, bo nie zmieściła się.
Mhm.
Proszę pan, już tutaj.
O, panie, ja tylko chciałem... Tylko chciałem parę ten, zwykłą strzelnicę, a nie... Panie! Co pan to przygotował?
Panie, ja perfekcjonista. Panie, ja jestem perfekcjonista. Zobacz, no, trochę mało wiem, ale ja osobiście bym panu polecała właśnie A K S-a.
Chłopie. Mhm. Dobrze. Mhm. E. Czy to normalnie, że tam się ludzie tak wydzierają?
Nie wiem.
Dobrze, uznam to za normalne.
Ja osobiście panu polecał A K S-a.
Mhm.
Tak krótka, sub, krótki subkarabinek.
Czyli tutaj pan to przygotował?
Tak. Mam jeszcze inne, na przykład y, mam A K, na przykład akacza jeszcze w ręku, bo tutaj nie zdałem, miałem dać, ale nie zdążyłem.
Mhm.
Mam jeszcze M, mam, mam jeszcze M cztery przygotowaną w rękach, nawet e, taki, na taki, na taki samopowtarzalny karabinek,
To ja to sobie wypróbuję. Panie. Dobra. To ja sobie próbuję tą broń pierwszą. Te, tych nie będę próbować.
nawet taką strzelbę fajną. Nawet taką fajną strzelbę mam.
Mhm. One wydają się za silne według mnie. Dobra, zobaczmy, jak to działa.
Ale pozwól pan, że raz strzelę.
Łopanie.
Pozwól pan, że raz strzelę.
Dobrze.
Mojego ukochanego rewolwera.
Co tu się odpier...
Panie, co mam mi wchodzić na działkę?
Kurwa, mam dosyć tego pier...
Dobra, czekaj.
Panie, gdzie on poszedł?
Dobra, czekaj, sprawdzimy w domu. Panie, co mi tu robisz?
Panie!
Wypadł mi stąd!
E, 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 pytanie, mogę wziąć tą broń za to, że panu uratowałem trochę dom?
Ups, e, e, żyje on?
Za darmo?
Co to za brońka?
Czy...
Jak się nazywa?
E, nie jestem pewien. Jakiś submachine gun. Jakaś maszynowa.
Nie wiem, mi trochę na M P pięć wygląda. Dobra, bieraj pan.
Dobra.
Myślałem, że pan weźmiesz A K S.
Dobrze.
Myślałem, że pan weźmiesz...
Chwila, zobaczę, co on pan tam zrobił.
Szczerze myślałam, że pan weźmiesz, a y, tą, pan to weźmiesz.
Panie! Przecież pan, będ- pan będzie sobie musiał ścianę no, na nowo zrobić.
O, będę se- Oj, mam zajęcie na parę dobrych.
I podłogę, i podłogę wyczyścić.
Oj, będę miał zajęcie na długi, długie parę godzin.
No rzeczywiście. No to ja sobie pójdę.
Dobra, to panie, pamiętaj mi, żeby to ściany mi, żeby mi drzwi odkupić.
Tak? Będę pamiętać spokojnie.
To ja biorę gąbkę i zabieram się do pracy, pa.
Dobrze. No to pora iść do domu. Tak? Słucham?
Chcesz kupić narkotyki?
Narkotyki? A w jakim sensie?
No narkotyki, marihuana, kokaina, używki.
Ym, może mnie to zainteresować? Nie wiem.
E, No to tutaj, e, tu mam wszystkie. Mafix.
Mhm.
E, tutaj mamy Mari... E, Jezus, co to było? Chyba to była marihuana, e, a to kokaina.
Dobrze. O panie! Co to się... O ku...
No to jest taki, to, to jest taki efekt. No to się dzieje zawsze.
Panie!
To się zawsze dzieje potem, gdy kosztujesz Mafixu.
Co to jest? Boże, co mi się z głową dzieje? O kurde, nie czuję się za dobrze. Co jest?
Dawaj hajs.
Poczekaj pan! O Boże!
Moje butelki.
Co mi się dzieje? Ja pierniczę!
Ma pan, otworzę panu drzwi.
Kur...
Co jest?
O Boże! Co to jest?
Gdzie on?
Gdzie mój dom? Kurde, ostatni raz... Boże, co to było? O kurde. To było takie super. Jeszcze mam tutaj kawałek. Chyba jutro do niego przyjdę po więcej. O Boże. Może na koniec jeszcze to wezmę. O kurwa.